Cole Palmer, czyli jeden z najlepszych piłkarzy w Premier League w zeszłym sezonie, od dwóch miesięcy jest bez gola i bez asysty, a w ostatni weekend nie strzelił także rzutu karnego. Pytanie tylko, co się dzieje z gwiazdą Chelsea oraz czy są większe powody do niepokoju. O tym wszystkim dzisiaj sobie pogadamy. Przede wszystkim zacznijmy od tego, jak to wyglądało w tym sezonie, albowiem już w listopadzie wrzuciłem tutaj film, gdzie właśnie opowiedziałem Wam o moich obserwacjach pod kątem pozycji Cole'a Palmera oraz tego, jak ona się zmienia. Zauważałem, że już wtedy, na etapie listopada, tak jak widzicie, ta heatmapa Cole'a Palmera nieznacznie się zmieniła, a także można było zaobserwować, że na przestrzeni trzech spotkań, czy to z Nottingham, czy z Liverpoolem, czy z Newcastle, Palmer występował na różnych pozycjach, czasem bliżej skrzydła, czasem bliżej prawej półprzestrzeni, no a czasem nawet bliżej lewej strony, tak jak to choćby było w meczu z Newcastle. To oczywiście było po części związane z tym, o czym mówił Enzo Maresca przed meczem z United, to znaczy, że Palmer będzie musiał nastawić się na to, że w tym etapie, w którym jest aktualnie w swojej karierze, to znaczy, że jest gwiazdą zespołu, będzie musiał zwyczajnie mierzyć się z przeciwnikami, którzy będą mieć plan anty-Palmer, natomiast też często właśnie w ostatnich tygodniach Chelsea musiała mierzyć się z przeciwnikami, którzy podchodzili do niej z piątką obrońców, gdzie ta piątka jest ustawiona bardzo nisko, tak jak to choćby było w meczu z West Hamem, także z Wolverhampton, czy między innymi przed tygodniem w meczu z Leicester City. I z tym Chelsea miała spory kłopot właśnie na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech miesięcy, to także odbija się w samych liczbach, albowiem właśnie od połowy grudnia Chelsea jest trzynasta pod kątem punktów w lidze, pod kątem goli nie wygląda to wcale lepiej, pod kątem X G co prawda wciąż tworzą sobie sporo sytuacji, natomiast to posiadanie piłki w wielu momentach nie przynosi aż takiej korzyści Chelsea, jak wielu osobom mogłoby się wydawać. W związku z czym wydaje się, że właśnie to jest dość dziwne, albowiem Chelsea dominuje, Chelsea ma więcej piłki, a gwiazda tego zespołu, czyli Cole Palmer, nie do końca odpala. W związku z czym o co chodzi? Po pierwsze, to jest oczywiście naturalne, że spadek formy Palmera musiał nadejść. Tutaj choćby ciekawostka statystyczna związana z rzutem karnym. Ostatnio Palmer go nie wykorzystał i tutaj warto zaznaczyć, że to jest jak najbardziej logiczne, albowiem przeciętny rzut karny jest strzelany czy wykorzystywany, zamieniany na gola zwyczajnie w siedemdziesięciu siedmiu procentach przypadków i Cole Palmer ustanowił rekord, albowiem strzelił dwanaście rzutów karnych na dwanaście prób właśnie przed tym nieszczęsnym ostatnim tygodniem z Leicester City. Ktoś zada pytanie pewnie, okej, no taka jest chyba rola każdego zawodnika, żeby strzelał piłkę do bramki z jedenastu metrów. Oczywiście, że tak. Natomiast pytanie, ilu piłkarzy byłoby w stanie faktycznie zamienić wszystkie dwanaście prób na dwanaście goli? Tutaj statystycznie byłoby to około czterech procent zawodników. W związku z czym Palmer znalazł się de facto w elitarnym gronie i właśnie to, że w końcu I właśnie to, że w końcu karnego nie strzelił, jak najbardziej było logiczne. Zresztą dość przeciętny występ Palmera w ostatnim meczu z Leicester był także związany, tak jak mówił Enzo Maresca po tamtym spotkaniu, z chorobą oraz z gorączką Palmera, który chciał się znaleźć na boisku bardzo, ale to bardzo mocno, po to, aby pomóc Chelsea oraz temu zespołowi znaleźć się ostatecznie w Champions League. Wydaje się, że po części to zadanie zostało wykonane, niemniej jednak to także sprawiło, że coraz więcej osób zaczęło mówić coraz głośniej właśnie o dołku Palmera. Dlatego też spójrzmy najpierw na liczby. I patrząc na same statystyki, zanim przejdziemy do obrazków z meczów, można znaleźć tutaj choćby takie obrazki jak ten. To znaczy patrząc na Cole'a Palmera sezon po sezonie, oczywiście on oddaje zbliżoną liczbę strzałów. Pod kątem strzałów celnych wygląda to podobnie. Pod kątem X G też nie ma tutaj aż tak dużej zmiany. Strzela mniej goli, natomiast to także jest związane z tym, że w zeszłym sezonie było dość sporo rzutów karnych. Pod kątem stworzonych szans jest nieznaczna zmiana na korzyść tego sezonu. Pod kątem podań w pole karne przeciwników było ich więcej przed rokiem, natomiast też nie ma tutaj aż takiego dramatu. Gdy mówimy o shot creating actions, można mówić tak naprawdę o tym samym poziomie, w związku z czym wydaje się, że Palmer tak naprawdę się nie zmienił. I ktoś może powiedzieć, że tak, jak najbardziej to jest prawda i po części jak najbardziej tak, natomiast warto pamiętać, że ten sezon to już jest mimo wszystko etap marca, to znaczy właśnie w tej kampanii ligowej też było kilka zmian w samej postawie Cole'a Palmera. I tutaj między innymi warto zwrócić uwagę nie tylko na to, jak zmieniła się heatmapa Palmera względem zeszłego sezonu, gdzie tak jak widzicie, mimo wszystko w aktualnej kampanii ligowej rzadziej występuje on przy skrzydle, a częściej jest bliżej środka, ale nawet patrząc na aktualny sezon, tak jak możecie zauważyć po tej grafice od The Analyst od Opty, Cole Palmer do meczu z Aston Villą do pierwszego grudnia był ustawiany mimo wszystko blisko skrzydła, był często ustawiony właśnie w tej prawej półprzestrzeni. Z kolei gdy mówimy o tym, jak to wygląda od tamtego momentu, to znaczy na przestrzeni ostatnich powiedzmy dwóch, trzech miesięcy, tak jak można zauważyć, Palmer jest ustawiony dużo bardziej centralnie. Dlaczego tak wygląda właśnie rzeczywistość Chelsea oraz Cole'a Palmera? Wynika to ze zwykłej matematyki, to znaczy jeśli przeciwnicy ustawiają się z czwórką zawodników z tyłu, no to wtedy wystarczy piątka w tej twojej linii ataku, żeby zwyczajnie stworzyć tam przewagę liczebną. Jeśli za to mają piątkę, tak jak często choćby właśnie przeciwnicy Chelsea w ostatnich tygodniach, choćby Ipswich, choćby Wolverhampton, choćby West Ham, także ostatnio Leicester, no to trzeba tam wystawić szóstkę, a to z kolei oznacza, że Chelsea musi zmienić swój środek pola. O tym po części mówiłem w filmie poświęconym Enzo Fernandezowi w listopadzie, gdzie zauważałem, że właśnie Enzo w meczu notabene z Leicester City na wyjeździe był ustawiony jako prawa ósemka, albowiem Chelsea nie miała już dwóch pivotów i dwóch dziesiątek czy dwóch ósemek, tylko właśnie miała jedną szóstkę, dwie ósemki i jedną dziesiątkę, czy nawet w wielu momentach, tak jak to choćby było w meczu z Wolverhampton, wyglądało to w taki sposób. To znaczy można było mówić o takim diamencie, a to z kolei oznacza, że często Cole Palmer jest ustawiony bardzo centralnie i także jest wtedy kryty indywidualnie, tak jak choćby w tym momencie przez Tomasza Součka. A to z kolei sprawia, że ciężko jest dostarczyć mu piłkę, a następnie także więcej przestrzeni mają piłkarze tacy jak choćby Marc Cucurella. Ten piłkarz w tym sezonie jest w bardzo dobrej formie, pewnie obok Kerkeza to jest najlepszy lewy obrońca Premier League, niemniej jednak Cucurella właśnie w tych przestrzeniach nie jest aż tak efektywny, jak pewnie byłby Palmer, który swoje najlepsze mecze, choćby z Tottenhamem w tym sezonie zaliczał, kiedy mógł schodzić swobodnie do boku, a także kiedy przeciwnicy nie byli ustawieni aż tak nisko, jak właśnie Wolverhampton, jak właśnie choćby Leicester City przed tygodniem. Inną rzeczą jest to, że Chelsea mimo wszystko jest w stanie i tak stworzyć sobie kilka momentów w meczu, kiedy właśnie Palmerowi jest w stanie piłkę dostarczyć, tak jak choćby w tej sytuacji, gdzie tak jak widzicie środkowi pomocnicy Wolverhampton byli skupieni na bodajże Dewsbury Hallu oraz Cucurelli, przez co też Palmer miał więcej przestrzeni, natomiast wtedy zwyczajnie popełnił błąd techniczny. Co więcej, nawet jeśli Palmer właśnie dostaje piłkę w tym sezonie, no to często jest zmuszony, tak jak choćby w tym wypadku w meczu także z Wolverhampton, zwyczajnie zagrać ją do tyłu, albowiem ma momentalnie przeciwnika na plecach, ale taka jest konsekwencja gry w środku. W innych sytuacjach, nawet tutaj, tak jak można zauważyć, znów piłka jest dostarczona do Palmera i znów musi on odegrać ją do boku. Jeśli właśnie Palmerowi zostawi się za dużo przestrzeni, czego mimo wszystko przeciwnicy chcą unikać, no to wtedy następuje taka sytuacja jak w meczu z Fulham, to znaczy Palmer jest w stanie się odwrócić, przedryblować jednego czy dwóch rywali, a następnie zdobyć gola. Zatem podsumowując, Cole Palmer jest ustawiony nieco bardziej centralnie, a to wiąże się z tym, że częściej jest pomiędzy przeciwnikami i nawet jeśli Chelsea dostarcza mu piłkę, co też nie zawsze się zdarzało, choćby w meczu z Ipswich, tak jak widzicie choćby w tej sytuacji, Disasi, czyli aktualnie występujący piłkarz w Aston Villa, nie zagrał piłki Palmerowi i to także powtórzyło się po przerwie, co też wydaje się, że jest w pewnym stopniu elementem nauki Chelsea właśnie gry na te nisko ustawione defensywy, żeby nauczyć się wykorzystywać tam Palmera. Natomiast jeśli już właśnie Palmer ma tam piłkę, musi zagrać ją często do tyłu, albowiem jest kryty indywidualnie, a to z kolei także potwierdzają statystyki, tak jak widzicie choćby po tych wykresach pod kątem między innymi kluczowych podań czy rajdów z piłką nie zmienił się za bardzo Cole Palmer. Natomiast gdy patrzymy na te statystyki, gdzie w zeszłym sezonie mimo wszystko wyglądał lepiej, to są podania do przodu, procent podań do przodu oraz podania zdobywające, czyli można mówić właśnie o tym, że Palmer nieco mniej gra do przodu. To jest także spowodowane tym, że nawet jeśli przeciwnicy ustawiali się właśnie na Chelsea wyżej w pierwszej części sezonu, tak jak to choćby było w meczu z Brighton, gdzie Palmer świetnie jeszcze ze swojej połowy tworzył sytuację Nicolasowi Jacksonowi, to mimo wszystko w ostatnich tygodniach nie ma choćby Jacksona czy Noniego Madueke, czyli piłkarzy bardzo dynamicznych i to także starał się zaadresować Enzo Maresca, choćby wystawiając Palmera na fałszywej dziewiątce, to jednak nie zdało egzaminu. Natomiast w ostatnich meczach występuje już tam Pedro Neto, który tak jak choćby w meczu z Southampton, który też było, umówmy się, rywalem z dużo niższej półki, ale mimo wszystko podeszło do Chelsea wyżej i momentalnie można było zauważyć Palmera, który właśnie ma przestrzeń do rzucenia piłki za plecy. Także Pedro Neto często właśnie odciągał przeciwników i przez to też Palmer był w stanie choćby wejść w pole karne i stworzyć sobie, czy tak naprawdę mieć stworzoną dla siebie bardzo, ale to bardzo korzystną sytuację. Wtedy jednak jej nie wykorzystał. Mówię o tym wszystkim dlatego, aby pokazać, że Cole Palmer po części zachowuje się logicznie względem tego, co aktualnie dzieje się w Chelsea i to bardziej okoliczności sprawiają, że właśnie wygląda tak liczbowo, a nie inaczej. Patrząc zresztą na to, czy ogólnie zmienił się Cole Palmer pod kątem liczb na przestrzeni tego dołka Chelsea, na przestrzeni tego sezonu, tak jak widzicie, strzały, można mówić o tym, że przed dołkiem Chelsea i podczas spadku formy oddaje ich dość podobną liczbę. Gdy mówimy o wartości X G, też można mówić o tym, że ten spadek jest niewielki. Być może najważniejsze właśnie dla Enzo Mareski jest to, że liczbowo Palmer wciąż wygląda podobnie na przestrzeni całego tego sezonu, to znaczy choćby jak często bierze udział w akcjach zakończonych strzałem. Znów można mówić o tak naprawdę identycznych liczbach, czy to przed dołkiem, czy to podczas spadku formy Chelsea, niezależnie od tego, na jakiej pozycji właśnie Palmer występował. Gdy mówimy o tym, ile ma kontaktów z piłką, znów można mówić o tym, że to są tak naprawdę te same liczby. Ile podań w strefę ataku zalicza Palmer, to znaczy czy choćby cofa się niżej i bierze udział w rozgrywaniu od tyłu, czy stara się powiedzmy wychodzić nieco bardziej ze swojej strefy. Tutaj cały czas mówimy o dość podobnym poziomie, nie inaczej jest zresztą o kontaktach z piłką w strefie ataku. Zatem nie chcę tutaj jakoś umniejszać właśnie tego dołka Cole'a Palmera, natomiast wydaje się, że taki spadek formy jest po części naturalny, patrząc na to, jak bardzo dobrze wyglądał właśnie Palmer na przestrzeni ostatnich kilkunastu miesięcy, a także na wszystkie problemy Chelsea oraz to, że zwyczajnie Cole Palmer też no, może mieć słabszy okres. To, czy on wróci, jak prędko wróci, to już jest kwestia zupełnie inna. Natomiast oczywiście kwestia zmiany pozycji to jest coś bardzo ważnego, co pewnie właśnie przez Enzo Mareskę wciąż jest szlifowane, żeby dostarczać Palmerowi piłkę w korzystnych sytuacjach. Natomiast patrząc na liczby, patrząc właśnie na powiedzmy pewne statystyki, patrząc na wszelkiego rodzaju sygnały, wydaje się, że Palmer i Chelsea wciąż robią podobne rzeczy, żeby właśnie ten piłkarz mógł funkcjonować w odpowiednim ekosystemie. A to, że aktualnie nie daje liczb od pewnego czasu, to już jest zupełnie inna kwestia. Też wydaje mi się, że właśnie ten dołek Palmera pokazał mimo wszystko, że Chelsea być może potrzebuje tej jednej osoby ekstra, aby właśnie to ona wzięła na siebie tę odpowiedzialność za tworzenie sytuacji w ofensywie. Moim zdaniem ostatnio niekoniecznie widać to choćby z perspektywy skrzydłowych, którzy też nie dają liczb i być może właśnie taka Palmer dependencja została pokazana właśnie w ostatnich kilku tygodniach. Warto mimo wszystko w Chelsea pochwalić choćby Cucurellę czy także Enzo Fernandeza, bo wyglądają w tym sezonie bardzo w porządku, oraz wiadomo Moisesa Caicedo, ale o nim także już się wypowiadałem. Zatem dajcie znać, jakie wy macie zdanie o Chelsea. Oczywiście im prędzej właśnie Palmer wróci na ten swój nominalny poziom, tym lepiej dla samego zespołu ze Stamford Bridge, który już w najbliższą niedzielę zmierzy się z Arsenalem w spotkaniu o czternastej trzydzieści, które spokojnie można nazwać hitem tej kolejki Premier League. Zatem dajcie znać, jakie wy macie zdanie o Palmerze. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.